Cześć.
Witajcie.
Witamy Was ponownie w ważnych rozmowach na luzie. Odcinek któryś tam.
27 B.
<laughs> Już jakiś czas nie nagrywaliśmy, co? Troszkę.
No, tak się plener za nami zmienia, znaczy w sensie aura.
Tak.
Jeszcze niedawno był śnieg,
A jeszcze niedawno była wiosna.
a wcześniej lato?
<laughs> Wcześniej tak. No ale...
Dobrze, dzisiaj taki pomysł, który zrodził się jak za każdym razem, nasze tematy zradzają się chwilę przed, mianowicie pomaganie. W takim szerokim zakresie.
Tak.
O co chodzi z tym pomaganiem? Czy pomagać? Komu pomagać? Jak pomagać?
Czy pomagać?
No czy pomagać? Pomagać?
Nie wiem. <laughs> No co? <laughs>
No dobrze, to może ja odpowiem na pytanie, które sobie sam zadałem.
Proszę.
Ja myślę, że oczywiście pomagać jak najbardziej.
Mhm.
I spieszę tutaj donieść od razu z anegdotą.
Mówżę.
Anegdota pochodzi, no prawdopodobnie, ja to słyszałem też tam od osoby jakiejś trzeciej, czwartej, więc nie wiem, czy to prawda, ale brzmi dobrze, więc ją powtórzę.
Mhm.
Mianowicie Dalaj Lama był na jakimś występie, w sensie w dużej jakiejś tam hali, czy jakiejś sali i tak dalej. Mnóstwo osób tam się zebrało. No i miał tam swój wykład, opowieści. I pod koniec tego spotkania z nim była taka opcja, że można było z sali jakby zadać pytanie. No i jeden z uczestników się zgłosił i zadał pytanie następującej treści.
Mhm.
Wasza świątobliwość, pytanie moje jest, czy pomagać? A zadaję je dlatego, gdyż no wiem o tym, że dobrze jest pomagać, tak? I staram się to robić, natomiast za każdym razem, kiedy coś gdzieś komuś pomagam, daję, ułatwiam i tak dalej, to mam z tyłu głowy takie pytanie mi się rodzi, co ja z tego będę mieć?
Mhm. Mhm. Okej.
Albo no, czy mi się to opłaca? No nawet nie, że od razu jakiś tam ma być wymiana, tylko tak w przyszłości, że zrobisz komuś jakąś przysługę czy coś, to w przyszłości prawdopodobnie on się zrewanżuje, czy będzie zobowiązany do tego, żeby się zrewanżować.
Mhm.
No i takie pytanie właśnie zadaję, że no po prostu takie mi się myśli pojawiają. No i Dalaj Lama na to odpowiedział, że jak najbardziej pomagać. I przynajmniej na tym wstępnym okresie, w tej pierwszej fazie, Nie ma znaczenia, że pojawiają ci się w głowie tego typu myśli, bo to jest normalne, że mogą się pojawić.
Mhm.
Pewnie, jeśli funkcjonujesz w jakimś tam określonym schemacie, to one się na pewno mogą pojawić. Ale pomożesz raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty i jakby wejdzie ci to w krew. Stanie się jakby taką integralną częścią ciebie i w którymś momencie jakby ta, wiesz, to pytanie, które się pojawia w tyle głowy, co z tego będę mieć, zniknie, rozpłynie się.
Mhm. Mhm.
I będzie to po prostu no, częścią składową ciebie jako istoty ludzkiej.
Mhm.
Czyli pomagać.
Okej.
Mogę jeszcze ci powiedzieć jedną historię, którą słyszałem na swoich kursach jogicznych.
No.
To opowiedziana jako autentyczna historia. Mianowicie nauczyciel z Niemiec w Hamburgu miał taką, no, ashram to chyba za dużo powiedziane, no taki dom po prostu.
Mhm.
I w tym domu odbywały się różnego rodzaju praktyki, kursy, tam no, nauczyciele się doszkalali i ogólnie też przyjeżdżały osoby, które tam chciały pogłębić praktykę jogi. I któregoś dnia, było tak, że tam jakieś były chyba ze dwie czy trzy osoby stali rezydenci, którzy opiekowali się tym domem i tak dalej. No i któregoś dnia bez żadnego kursu, bez niczego zadzwonił dzwonek, pojawiła się osoba. Okazało się, że jest to Hindus.
Mhm.
I ten nasz nauczyciel właśnie opowiadał o tym, że to on mu otworzył drzwi i tak spojrzał na niego i widział, że chłop jest taki mocno zmęczony, w sensie jakby chory był, jakby coś się z nim działo, taki wiesz, no zmęczony po prostu.
Mhm.
Nadgryziony zębem czasu.
Mhm.
Otworzyły się drzwi i ta osoba, ten Hindus właśnie, który tam stał po drugiej stronie, odezwał się pierwszy. W czym mogę ci pomóc?
Mhm.
Do tego mojego nauczyciela z Niemiec. No i ten w pierwszej chwili, wiesz, się zaskoczył. Czy to nie powinna być moja kwestia? <laughs> Ale po chwili jakby chwycił, zajarzył o co chodzi.
Mhm.
Zaprosił go do środka. No po prostu tam przyjął, powiedział, że spoko, tutaj możesz tam się przenocować, może coś chcesz zjeść i tak dalej.
Mhm.
No mamy tutaj, mówi, wiesz, do wymalowania pokój, bo właśnie żeśmy się zbierali do tego, żeby tą salę tam wymalować, więc jeśli byłbyś tak łaskaw i nam pomógł, to mówię, oczywiście bardzo chętnie.
Mhm.
No i tam podobno był u nich, nie wiem, 2 czy 3 dni. No, wziął się do pracy, zaczął właśnie malować, zaczął coś tam, jakieś inne rzeczy im ponaprawiał, bo taki był, wiesz, złota rączka trochę.
Mhm.
I po 3 dniach jakby doszedł do siebie, Wiesz, już nie ten człowiek, zupełnie inna energia i na twarzy zaczął jaśnieć. No i podziękował serdecznie, że mógł dla nich zrobić to, co zrobił.
Mhm.
Pojechał, wyszedł. Cześć. No i ten nauczyciel opowiadał nam tą anegdotę jako właśnie sytuację dawania, jako sytuację taką, że to, co dajesz, wraca do ciebie w zwielokrotnionej formie.
Mhm. Mhm.
No i Hindus, znając tą prostą zasadę, tak funkcjonuje natura, tak funkcjonuje wszechświat, czy świat, po otwarciu drzwi nie pytał się, czy moglibyście, czy bylibyście tak łaskawi, coś mi pomogli, coś do jedzenia, czy tam parę złotych, tylko co ja wam mogę pomóc, tak?
Mhm.
Bo na pewno mu to jakoś się później wróci.
Ja. No ale to znowu, wiesz, pojawia się to pytanie pod tytułem, co ja z tego będę miał, no nie? No bo skoro Hindus liczył na powrót czegoś.
No ale, no widzisz, no tak, no liczył na powrót. Może inaczej, nie liczył na powrót, tylko znał tą zasadę.
No okej.
Jeśli jest to, wiesz,
Mhm.
wszechdziałająca zasada, no to działa wszędzie, tak?
No to działa.
Co by nie robić, gdzie by nie funkcjonować, to ona działa wszędzie. Tak jak są prawa natury jakieś, które są niezaprzeczalne, bo są i działają, tak to prawdopodobnie też jest jakiś rodzaj prawa natury, czy nie wiem, czy prawa duchowego może?
To tak. Może. Znaczy, ja uważam, że dawać, że pomagać.
Nie wiem.
Ale ja bym to... Ja mam z tym pomaganiem trochę taki kłopot, że właśnie dla mnie pomaganie oznacza, że ja mam w jakiś sposób, oczekuję czegoś z tej drugiej strony, ale z trzeciej kiedyś postanowiłam, że to nazwę sobie dawaniem, że ja po prostu chcę dawać ludziom coś, co mogę dać.
Mhm.
Mniej, nie wiem, to może być na różnych poziomach, no nie wiem, mogę dać swoją obecność, swój czas komuś, tak, mogę dać pieniądze, no to jakby tutaj jest wiele poziomów tego.
Mhm.
Niekoniecznie muszą być to pieniądze w jakiś tam sposób, bo mi się też pomaganie kojarzy często z kasą jakąś tam.
No.
Więc ja mam do tego taki stosunek, ale też nie wypieram jednej rzeczy, że jakby często i gęsto jest tak, że oczekuję czegoś w zamian i to niekoniecznie są takie bardzo wymierne rzeczy. To nie jest tak, że to musi wrócić do mnie, nie wiem, tym samym, tak? Tylko chociażby takim moim poczuciem tego, że się lepiej czuję, że komuś pomogłam, bo dla mnie to też jest jakaś taka wymierna korzyść, tak?
No wiadomo.
Że jakby pomogłam komuś, więc mi jest fajnie z tym, bo pomogłam komuś.
Mhm. Jest to tak, teraz jak o tym mówisz właśnie, w związku z tym, że jestem w temacie teraz dzieci cały czas,
Mhm.
to moja małżonka ma gdzieś tam jakieś są fora kobiet, dziewcząt, mam, które wymieniają się różnymi rzeczami, albo inaczej, nie wymieniają, tylko powiedzmy jak jakiś dzieciak dorośnie, no to są rzeczy, mnóstwo różnych rzeczy, które nie ma co z tym zrobić, tak?
Mhm. Mhm. Więc po prostu puszcza to dalej.
Tak. No i właśnie, ale są dwa rodzaje ludzi, tak? Pierwsze to są takie osoby, które po prostu to chcą oddać, żeby ktoś wziął i już, a są też takie osoby, które chcą to, no, sprzedać tanio, czy tam półtanio, czy prawie za darmo, ale mimo wszystko chcą to sprzedać, nie?
Mhm. Mhm. Sprzedać. No okej. Mhm.
No i właśnie, i tutaj jest taka też kwestia, nie? Że to też no, świadczy o rozbudowanej tej potrzebie, bądź na razie jeszcze braku potrzeby dawania czy dzielenia się.
Mhm.
No myśmy akurat z Edytą mieli taką sytuację, że myśmy dostali wiele rzeczy.
Mhm.
No więc dla nas to jest oczywiste, że jak Mikołaj czy Nina dorastają, wyrastają już z pewnych rzeczy, to Edyta pakuje to wszystko, to co się nadaje jeszcze, no bo są rzeczy, które się nie nadają i puszczamy to dalej, nie?
Puszczacie to dalej. No wiadomo.
I to jest super.
Mhm.
Oczywiście w międzyczasie też tam dokupujemy jakieś tam rzeczy, bo czasami czegoś tam brakuje i tak dalej, nówki, więc nie tylko same używane, tak, ale też swoje nówki, które tam kupujemy dzieciakom i też tam założą, wiesz, raz, dwa razy i są prawie jak nowe, też to dajemy.
Mhm. Mhm. Też puszczacie.
No i to jest...
Mhm. A ja mam inną kwestię, bo ja się kiedyś zastanawiałam, to chyba najbardziej w Indiach, bo to było takie mega tam zewsząd rzucające o dawaniu pieniędzy tym ludziom, którzy żebrzą na ulicach.
No tak, no to nawet u nas tym, którzy żebrzą, no.
No tutaj jest łatwiej przejść obok tego, przynajmniej z mojej perspektywy. Tam było mi dużo trudniej, mniej, to jest mniej drastyczne po prostu.
No bo mniej tych osób jest, no tak. Mhm.
No ja miałam tam ogromnie duży problem, jednak ostatecznie podjęłam bardzo taką swoją własną decyzję po głębokich przemyśleniach, taką, z którą się chyba poczułam najlepiej.
Mhm.
Już to nie racjonalizowałam tego, po prostu stwierdziłam, że tak mam jakoś w środku i nie dawałam pieniędzy żebrzącym ludziom. Ja dawałam w sensie, to nie jest tak, że nie dawałam tam pieniędzy, tylko ja to robiłam w inny sposób po prostu. Jakby bardziej znajdowałam sobie osoby, którym chcę dać jakieś tam pieniądze i wtedy czy w jakiśkolwiek sposób pomóc i tak dalej.
Mhm.
Ale nie dawałam żebrzącym na ulicach, bo miałam takie poczucie troszkę, że to już nie jest kwestia żebrania dlatego, że ktoś tego potrzebuje, tylko jakichś takich gangów, które się tam robią po prostu.
No, to tak, może być tak.
Jakby nie chciałam tego wspierać najzwyczajniej w świecie, więc jeżeli nie pomogłam komuś, kto faktycznie potrzebował tej pomocy w tej sytuacji, no to trudno, po prostu przyjęłam to na klatę.
Mhm.
Ale miałam z tym ogromny problem, bo i to dało się zauważyć, że to jest jakoś bardziej zorganizowane w niektórych miejscach, szczególnie tam. A myślę sobie, że u nas też jest to dosyć zorganizowana historia.
No jeśli tutaj pijesz do tak zwanych Rumunów, czy Romów, czy jak to tam nazwać ich,
No. No Romów pewnie, ale no.
no to faktycznie chyba tak jest, bo ja byłem świadkiem jakiś czas temu takiej sytuacji, jak to... No tam zawsze jest tam, że matka z dzieckiem, że coś tam, tak, że wyciąga rękę, żebrze i tak dalej.
No ja wiem. Mhm.
Byłem świadkiem, kiedyś miałem sklep w centrum Wrzeszcza I sobie przed tym sklepem stałem akurat, bo była ładna pogoda i widziałem właśnie, jak zebrała się grupka tych właśnie osób i za moment jakiś tam dzieciak przybiegł i dał matce taką grubą kopertę ze zdjęciami.
Mhm. Mhm.
No i się okazało, że po prostu no, za kasę, prawdopodobnie za kasę tą, którą tam wyżebrali, byli sobie wywołać zdjęcia.
Mhm. No na przykład, no.
No spoko, no. No cóż, no a to mają tylko kupować, wiesz, jedzenie <laughs> i to, no żyją z tego, no.
Każdy ma jedzenie. <laughs> Znaczy, no z tym mam problem, szczerze ci powiem. I bo ja stwierdziłam wtedy, że nie będę dawać. No w Indiach sobie wymyśliłam inny sposób. Po prostu wybierałam sobie osoby, które wydawały mi się, że potrzebują pieniędzy.
Mhm.
I robiłam to w różny sposób. Raz dałam taką kasę pani w pociągu na przykład, bo takiej starszej w ogóle widać było, że jest trochę trudniej w życiu i w ogóle już teraz, nie wiem czy wcześniej.
Mhm.
Ale jakoś tak stwierdziłam, że okej, jej jakoś mogę, więc jej po prostu włożyłam pieniądze w rękę i tyle, no nie? To był mój sposób jakby na pomaganie tam.
Mhm. Mhm.
Ale, znaczy dawanie w sensie w takiej pieniędzy jakoś, no nie? Bo... Ale jakoś tak właśnie miałam kłopot z tym, żeby... Żebrzącym. Tylko wiesz, no, ale...
Dzisiaj jak byłem u znajomej w bloku, to na parterze przed wejściem na klatce był taki plakat przywieszony.
No.
Jeśli zauważysz bezdomnego, żebrzącego i tak dalej, to tam prosimy, skontaktuj się. Nie dawaj mu, i po drugim tak było podkreślone, czy tam jakoś zaznaczone, nie dawaj mu pieniędzy albo wartościowych rzeczy, nie pomagasz mu w ten sposób.
I lista rzeczy. Mhm. No, no nie pomagasz. A...
Nie, czy to było nie pomagasz mu i nie powodujesz, że on wychodzi z tego stanu.
Mhm. No, tak mi się wydaje.
No, w ten sposób.
A dobra, to jakby, ale to moje podejście, bo ja mam jeszcze jeden problem z pomaganiem w ten sposób, z jakby dawaniem też pieniędzy w gruncie rzeczy na różne instytucje.
Mhm. Mhm.
No ja jakoś nie mogę też, jakoś, no, mam z tym problem. Jeżeli znam jakąś fundację, współpracuję z nią w jakiś sposób, czy tam, nie wiem, mopry, wopry, szpitale i tak dalej, no to okej, po prostu jestem, to wtedy wiem, gdzie daję te pieniądze, tak?
Mhm. Mhm.
Czy tak jak robiliśmy akcję Człowieku bądź Mikołajem na przykład.
Mhm.
To dla mnie jest coś, na co nie mam problemów z, nie wiem, kupieniem, daniem pieniędzy, czy cokolwiek w tym guście. Ale jeśli to miałoby być jakieś takie, nie wiem, duża, duża fundacja, to powiem Ci, że mam trochę kłopotów.
No wiesz, no bo się słyszy o różnych przekrętach, o jakichś sytuacjach. Też nie wiem, na ile w tym jest prawdy, bo to w internecie informacje krążą, że jakaś tam jedna, druga fundacja statutowo powiedzmy ma tak, że zbiera kasę i z tej kasy, którą zbierze, 10% idzie na pomoc, a cała reszta to są koszty administracyjne tak zwane, nie?
No wiem o tym. Mhm. No to smutno wtedy.
No i to takie, no wiesz, no mimo wszystko 10% idzie na coś tam.
No, no, no z drugiej strony tak pomagasz, no nie?
No ale my sobie odpowiadamy na pytanie, czy chcemy w czymś takim uczestniczyć.
No.
Mi jest też o wiele łatwiej uczestniczyć w jakiejś takiej akcji, sytuacji, gdzie znam konkretną osobę.
Mhm.
Wiem, że ona jest odpowiedzialna za to, że komuś tam daje. Tak jak właśnie współpracowaliśmy z MOPR-em, była tam Ania odpowiedzialna.
Mhm. Co to?
Ania D.
Mhm.
Ania D. <laughs> I Ania D, jak przyjechałem tam do niej, to pokazała, słuchaj, o patrz, tutaj mamy w tej szafce mamy chemię zebraną, tak, więc jak mamy taką sytuację, że jest jakaś interwencja MOPR-u i tak dalej, to bierzemy tutaj z tej półeczki właśnie chemię i powiedzmy jedzie wolontariusz i tam, nie wiem, sprząta
Mhm. Coś tam,
toaletę, tak, bo jest taka konieczność, bo po prostu, no nie wiem, pan czy pani jest tak już zniedołężniała, że tam.
że nie daje rady.
Ale to są konkretne sytuacje, konkretne przykłady, ona jest w stanie podać mi imię, nazwisko, czy tam no powiedzieć, że oto jest dla pani Marii, a to dla pani Teresy, a to coś tam, nie?
Mhm.
Czyli zna konkretnie te osoby. Zresztą też miałem okazję uczestniczyć w sytuacji, gdzie poznałem konkretną osobę, która potrzebuje pomocy i mogłem jej w jakiś sposób tam pomóc.
Mhm. Mhm. Jakaś pomoc.
I to było super, nie?
No właśnie też, znaczy ja mam jednak taką, wiesz, taki lokalny, nie wiem, taką lokalność potrzeby pomagania, jeśli w ogóle pomagania.
Mhm.
Jakby to globalnie jakoś mnie tak nie do końca do mnie przemawia. Ale to każdy ma jakieś inne potrzeby, co nie? W sensie takim, że jakby.
Każdy ma inne potrzeby, ale to jeszcze wracając do tego pomagania, to powiem teraz tak jakby bardziej na forum, to już mówiłem o tym wcześniej.
Mhm.
Jest kwestia, no nie wiem, sposobu czy rodzaju czy przełamania się po prostu z pomaganiem, tak, że jeśli w grę wchodzi no parę złotych, kilkanaście gdzieś napiwek, komuś dać na ulicy i tak dalej, to jeszcze jest w miarę okej.
Mhm.
To jest spoko, nie?
Mhm.
Natomiast żeby tak włączyć to jako stałą część, nie wiem, swojego dochodu, który przeznaczasz na pomaganie, to z tym bywa różnie.
Mhm.
Jeśli malutka kwota, to okej, nie?
Mhm.
Ale jeśli większa, to już ten. No i właśnie spotkałem się z taką moją znajomą, z którą mam zajęcia.
Mhm.
Pozdrawiam, Kasia, jeśli oglądasz. <laughs> I ona mnie zainspirowała do takiej no jakby regularnej i w trochę większej kwocie pomocy. Mianowicie powiedziała coś takiego, jak najbardziej pomagać to jest super ekstra, ale pomagać nie w drobnych kwotach, przy których czujesz, że a to są drobne pieniądze, to tam mogę dać, nie?
Mhm. Mhm.
Tylko pomagać w kwocie taką, którą ty postrzegasz jako dużą, że to jest dla ciebie znacząca, tak?
Znacząco.
Że to jest dla ciebie znacząca, że to jest znaczący wydatek w twoim budżecie jakiś.
Mhm.
I tym mnie zainspirowała i doszedłem do wniosku, że faktycznie coś w tym jest.
Że tam drobne kwoty to okej, no to wtedy możesz powiedzieć, ja pomagam, tak, nie?
Łatwo. Mhm.
Ale jakbyś miałbyś tam, wiesz, stówkę, dwie, trzy przeznaczyć, tak, co dla mnie jest dużo, to już się pojawia taki rodzaj, a to może w przyszłym miesiącu, nie?
Dyskomfortu. <laughs>
<laughs> Czy jakoś tak.
Coś w tym jest.
No.
Chociaż ja też wychodzę z założenia, że jakby na przykład pieniądze to jest jedna rzecz, ale dla mnie taką dużą częścią pomagania jest właściwie poświęcanie mojego czasu też.
No.
Bo jakby sporą wartością, przynajmniej w mojej perspektywie, jest czas, który mogę poświęcić na różne rzeczy. I jakby dla mnie to też jest taka fajna rzecz. Mówię tu o wolontariacie ogólnie rzecz biorąc, żeby pójść jakby pomóc, albo wolontariat, no ale to też można robić na bardzo dużo różnych sposobów, tak?
Mhm, mhm.
To niekoniecznie musi być tylko i wyłącznie, nie wiem, stricte wolontariat. Możesz po prostu, nie wiem, pobyć z ludźmi, którzy tego potrzebują i tyle, no nie?
No to w ogóle mi się wydaje jest taka, no nie chcę powiedzieć, że tendencja, ale chyba coraz więcej osób ma potrzebę taką. No bo to też kwestia czegoś, co płynie ze środka,
No.
ta potrzeba pomagania. Że coraz więcej osób ma taką potrzebę, żeby właśnie uczestniczyć w różnego rodzaju akcjach wolontarystycznych, czy to w hospicjach, czy w szpitalach, czy w fundacjach różnych.
Mhm. Mhm.
No i to fajnie, ale to chyba tak mi się wydaje, trzeba do tego jednak dojrzeć, no.
Dojrzeć trochę, no.
Że może jest tak, że pojawia się taki etap w życiu, że dochodzisz do wniosku, że no dobra, to teraz.
Mhm.
Nie? A wcześniej, mimo że wiedziałeś, że to dobrze, że fajnie, że dobrze by było, to jakoś nie było tego impulsu, a w którymś momencie po prostu się pojawia i to jest ten czas.
Mhm. Mhm.
No więc pomagajcie, no.
Pomagajcie.
No nie siedźcie przed komputerem czy przed telefonem.
Przestańcie oglądać YouTube'a. <laughs>
<laughs> No, tylko bierzcie się do pomagania.
Na przykład.
No dobrze, to co? Tym optymistycznym akcentem dzisiejsze spotkanie zakończymy.
Dziękujemy Wam.
Ania Piecunko?
Paweł Gutral, oglądajcie nas i śledźcie czasem nasze posty na Facebooku. Z rzadka, ale są.
Są jakieś tam, bywają. No, no dobra, to pa!
Pa!